Cześć wszystkim, Papa's Cluckeria To Go, odcinek sto drugi. Obecny ho-, holiday to CometCon, sto siedemdziesiąt siedem punktów. Potrzebujemy na rank pięćdziesiąty dziewiąty. Mm. Trąca P H to mieliśmy ustawione na poprzedni dzień, jeśli chodzi o zamówienia specjalne. Na dzisiaj sobie ustawimy coś innego. Więc, y, do tego celu, w, w tym celu pójdziemy dookoła. Najpierw jednak sobie zajrzymy do dekoracji. Tutaj nie ma czegoś, co chcielibyśmy wykorzystać. Chyba nie. I nawet widzę, że nie. Więc możemy przejść. Kuponik. Nie. Nikogo dzisiaj nie, nie będziemy zapraszać. Jakaś nowa naklejka jest. Sobie ją przeczytamy, jak już dzień rozpoczniemy. Więc najpierw jeszcze tylko trzeba wybrać Today's Special. I teraz do tego. Znaczy teraz to zrobimy. Wylosujemy sobie coś. A więc jesteśmy przy kole i teraz sobie coś wylosujemy. trzydzieści dwie opcje są. Która jest tą na dzisiaj? O, Papa's Paprikash. Chyba się jeszcze ani razu to nie wylosowało, więc to jest zamówienie na dzisiaj. No dobrze, więc wy ustawmy sobie Papa's Paprikash. No na pewno to się jeszcze nigdy nie wylosowało. Chyba się nigdy nie wylosowało. W każdym razie, no, tu są dopiero dwie gwiazdki nabite. Więc będziemy nabij-, nabijamy dzisiaj kolejne dwie. Okej. Myślę, że można już rozpocząć. Wszystko, co mogliśmy wybrać, ustawić i przygotować, to zrobiliśmy. Sos na Comet Con to H G. Hyper Green, nie? W Papa's Hot Dogery taki soczek jest z takimi symbolami podobny. Dobrze, nową osobą dzisiaj jest kapitan Cory. Ona zamawia rybę. Mogę dzisiaj zrobić tylko dwa, trzy, trzy mięsa do przodu, nie? Czyli no, no pierwszego zamówienia, od, do pierwszego zamówienia, no to akurat do przodu może nie jest, ale no mogę zrobić jeszcze zamówienie specjalne. Jeśli chodzi o zamówienie closera, no to niech przyjdzie, to wtedy mu zrobię. Obecny tydzień, jaki mamy w Cluckerii, nie? To jest tydzień złoty dla klientów closerów. U closerów zdobywamy złota, u innych no to hmm, jakieś tam kolejne gwiazdki.
Hmm. Dobrze, teraz tak. Rybcia. Dla Igiego. No. I teraz można szejki wstawiać. Dwa duże. Lemoniatka oraz Saturn. No, okej. Jedna strona nie wyszła, więc yy, do poprawy. Tutaj ananasa nałóżmy. Okej, i teraz tu. Trzecia próba. Co mi dzwoni? Tutaj. Zaraz drugie będzie dzwonić, więc szybko shake. Jabłuszko. Okej. Przyspieszyłem ten dru-, tą drugą, ten drugi rządek, żeby no tutaj to mięso zostało. Hmm. No właśnie. Zrobione. I tak a propos mała podpowiedź. Jeżeli ktoś nie zwrócił uwagi, że na ścianie się coś zmieniło, no to może mi napisać w komentarzach, yy, znaczy jeżeli, inaczej, jeżeli ktoś zauważył, że na ścianie się coś zmieniło, czyli jest jakieś inne ustawienie niż to było w odcinku poprzednim, to może mi to o tym napisać w komentarzu. To będzie oznaczało, że jesteście spostrzegawczy. Bo powiem wam, że... No bo nie, nie powiem. Nie powiem. Dam wam szansę, może wy zauważycie, czy się coś zmieniło, czy się nic nie zmieniło. Może przy was nic nie zmieniałem, nie? Ale jestem ciekaw waszej e, spostrzegawczości. Czy zauważycie jakąś różnicę, której nie było? Jeżeli ją zauważycie, to napiszcie o tym. Macie takie zadanie po odcinku, spojrzeć na ścianę i... O, w ogóle za surówkę nie zdobyłem dzisiaj. Nie zdobyłem za surówkę sto procent.
No, kapitan Cory miała dostać y, sos ko <laughs> koronowany. Okej. Dla Igiego jest też. Dać mu jajko. Mnóstwo tego jest do zrobienia. Złotych to tam jest dopiero sześć. Albo aż sześć. Okej, nie wyszło nam perfekcyjnie, nie? Za tamte surówki. O, chciałem iść robić soczek, ale zauważyłem, że mi mięso się zrobiło. I tak, piąte, szóste to będą zamówienia specjalne. A teraz jest jeszcze zamówienie Tony'ego. Tony'ego, którego odblokowaliśmy w dniu poprzednim. Okej, sosik jest. Teraz gwiazdki. Gwiazdki to jest tak jak z tymi papryczkami, nie? Środek w nimi wymierzyć to wcale łatwo nie jest. Ja w tym zamówieniu dodam to jajo. Więc za jajko będzie utrata punktów, ale to jest jednak... <laughs> Chociaż nie, nie zrobię tego tylko dlatego, że Iggy dzisiaj ma zdobyć brąz. Więc warto, żeby ten brąz miał perfekcyjny. Więc innym razem się zrobi tam, tamto z jajkiem. Dzisiaj bez. Trójkę, czwórkę trzeba zaraz soczki porobić. Jest perfekt. No właśnie, brąz tu był do zdobycia. M K, M K. I jabłuszko fioletowe. Ok. Saturn i wiśnia. Ok, jedna strona nie wyszła. Dawaj to tu. Ok, wyszło. No to teraz Edna, dla ciebie papas paprikarz. Drugie zamówienie dla ciebie będzie. Paprykarz to ma co? Podwójną kasę. Mięsko. Akari to jest, nie? Tak, bo trzecia była Akari.
Nie straciłem za gwiazdki przy zamówieniu pierwszego klienta. O liście. No i mi dzwoni. Sasza. Cebulka, no cebulka, znowu trzeba przywijać. Trzecie zamówienie, Akari. Jest perfekt. Hmm, jabłuszko. Jabłuszko i... Hmm, to drugie coś. No nie wiem, jak to nazywać, lemoniada? Jest closer. Okej, musiałem to tak e, wymierzać. No i coś, czego nie umiem zrobić na perfekt. To coś. Papryczki też jakoś ujdzie, ale to czarne, no to gorzej jest. Czwóreczka, Tony. O i jest perfekt. I co, i tylko pierwsze zamówienie perfekcyjne nie jest. Kapitan Cory. Szybko dawaj mi to. Petrona. U ciebie trzeba perfekt zrobić, więc ja może nawet zrobię trzy rybki, żeby mieć trzy próby. Pod warunkiem tylko, żeby nie skiepścić czegoś, co no ostatnio w ogóle nie kiepszczę. Czyli tych innych trzech klas. Jak już mnie tutaj zawołało, no to nałóżmy soczek. W zasadzie to jest shake, a nie soczek. Lemoniadka. Ok, druga próba, no i trzecia. Będziemy mieli trzy próby. Jak nie wyjdzie żadna, no to będziemy się wtedy martwić. Ale próbujmy. I tak, zaczynamy od liści. Ok, mogą być liście jako pierwsze.
No nie, to to nie będzie perfekcyjne. W tę stronę. To no trochę lepiej. No po liściach to nie jest tak łatwo stwierdzić, czy to środek widzi, czy nie. E, może widzi. Okej, teraz mięso. A w ogóle to jest to? Tak, to jest to. Nie, nie tu. Tutaj. To jest środek. Mięso to, co miało być. Cebula. Chyba może najlepiej było cebulami, czy sosami prze-, przesunąć to. Okej, teraz sosy w tę stronę. I mamy... No, dzwonki z dwóch stron. Dzwonki z dwóch stron się uruchomiły. Okej. Jakbym wydał, e, znaczy jakbym wziął... Okej, tutaj perfekta nie ma. Liście? Nie, kurczak i cebula. I ten, tamten Kaiser Onion. Kaiser Onion to który to? Kaiserek to chyba po prostu bułka. Ktoś tam prezent zdobył. Okej, drugi perfekt nam się nie udał. Przynajmniej za liście zdobyłem perfekt. Lepiej zrób to. Zróbmy ten mały shake. Dla Petrony. Jabłuszko. Mm. Sosik teraz. No sos już mam. Na sos mam już obraną taktykę, jak perfekt trafiać. Na całą resztę to nie. Cebula. W sumie najlepiej, że przesunąłem w tę stronę tym razem. Chyba szybciej wyszło. Za sosy już raczej nie tracę punktów. No, Sasza. Ale za co tym razem? O, za sos straciłem. Hm. I za wszystko tak... No i za to samo, co przy poprzednim. Czyli no, mówiąc o niestraconych punktach za sos, właśnie poleciały te punkty.
Okej, ogórki. Potem gwiazdki. Okej, no to środek, środek raczej będzie. Surówka. Okej. W tamtą stronę trzeba było. Od surówki było bliżej. A spróbujmy to wydać. Jest, perfekt. Złoty perfekt. Perfekt Petrona. Chciałem to wyrzucać, ale mówię, uznałem, że jak będę miał stracić te punkty, to i tak je stracę. A ich nie straciłem. Rank pięćdziesiąty dziewiąty. Space Explorer. Przestrzeń no, Explorer. Strike out. Dobrze. Teraz ta piłeczka, no w kijek walnęło? Nie. W bata nie walnęło. Ok, i jeszcze trzecia. Trzecia piłeczka. No, ta trzecia to tam się udała bez... Znaczy od razu. Pierwsza próba strikeout i zrobione. To był odcinek sto drugi. Do zobaczenia w odcinkach następnych. Jeżeli będę pamiętał, to w następnym odcinku pójdę do food trucka. Cześć!